Subkultura rządzących. Z socjologicznego punktu widzenia społeczeństwo równoległe jest terminem określającym funkcjonowanie mniejszości w danym społeczeństwie, która organizuje się na swój sposób i kieruje własnymi, odmiennymi regułami i zasadami. Pojęcie to wiąże się w sensie treści z terminem subkultury i jest niejako przeciwstawieniem lub uzupełnieniem pojęcia społeczeństwa otwartego. Według tej definicji określenie społeczeństwa równoległego odnosi się z reguły do jakiegoś, do jakiejś mniejszości w społeczeństwie, która nie podporządkowuje się uznawanym przez większość regułom i zasadom moralnym. Wówczas dochodzi do dwutorowego i równoległego życia politycznego, ekonomicznego, kulturalnego bądź religijnego. W Polsce jest odwrotnie. Rządzeni muszą się podporządkować rządzącym, mimo że rządzeni są suwerenem w państwie polskim. Tak więc mniejszość decyduje o losie i szczęściu większości. To też jest swoista dwutorowość i mijanie się, bo kontakty są raczej sporadyczne. Styl rządzenia państwem, obojętnie czy to państwo demokratyczne, czy inne, może prowadzić w społeczeństwie do podziału na tak zwaną władzę oraz szeroko rozumiane społeczeństwo. Przyjrzyjmy się sytuacji w Polsce. Większość, mam tu na myśli społeczeństwo polskie, organizuje się jak może najlepiej, kierując się innymi wartościami niż rządzący. Są to wartości moralne, oparte na filozofii chrześcijaństwa i pragnieniu godnej i bezpiecznej egzystencji. Subkulturą są rządzący, którzy zapominają o społeczeństwie na przynajmniej cztery lata, czyli okres pomiędzy wyborami. Zapominają, bo muszą zapomnieć. Są zajęci przecież walką polityczną w parlamencie i kłótniami na niższych szczeblach państwowo-administracyjnych. Poza tym muszą szybko maksymalizować swój prywatny zysk. Mają na to tylko parę lat czasu, z reguły do następnych wyborów. Ta swoista subkultura rządzących ma swoje prawa, własny kodeks etyczny, którego bazę stanowią władza i kontakty, czyli tak zwane znajomości.
Ktoś zapyta, a gdzie jest prawo? Prawo oczywiście istnieje, jak w każdym demokratycznym państwie. Państwo ma zawsze prawo i jest zobowiązane do integracji w szerokim rozumieniu, rozumiany rozwój społeczeństwa. Instytucje państwowe zobowiązane są w imię prawa do regulowania życia społeczno-politycznego i gospodarczego. Regulacja w różnych dziedzinach życia jest potrzebna, a czasem nawet nieodzowna. W państwie prawa, jakim jest również Polska, interwencjonizm państwowy jest rzeczą zupełnie normalną i oczywistą. Problem polega na tym, że interwencje i regulacja administracji państwowej powinny być przejrzyste, zgodne z prawem i społecznie sprawiedliwe. Natomiast nie jest tajemnicą, że w Polsce mechanizmy rządzenia, szczególnie na płaszczyźnie lokalnej, wykorzystują techniki manipulacyjne i monopol finansowy do do bogacenia się rządzących. Pozornie wszystko realizowane jest w Polsce zgodnie z obowiązującym prawem, ale tylko pozornie. Nie zapominajmy tu o subkulturze rządzących, a więc o kręgach elitarnych, które kierują się własnymi, nigdzie nie zapisanymi prawami. Bo przecież nie znajdziemy mechanizmów nieuczciwego bogacenia się ani w konstytucji, ani w żadnym rozporządzeniu. Polskie prawo jest jednak tworzone przez decydentów, którzy przepisy prawne naginają w taki sposób, aby zmaksymalizować swój własny prywatny zysk. Tak tworzy się społeczeństwo równoległe, na zasadzie my i wy. Kształtują się elity społeczne, które mają zupełnie swoiste pojęcie etyki, moralności i odpowiedzialności albo nieodpowiedzialności obywatelskiej. A co robi społeczeństwo? Społeczeństwo patrzy, widzi i dziwi się. Niektórzy nawet sporadycznie protestują, nie zgadzając się z tymi na górze, których ja nazywam elitami albo właśnie swoistą subkulturą. Weźmy na przykład oddolną demokrację panującą w Szwajcarii, gdzie decyzje podejmowane są przez obywateli bezpośrednio i subsydiarnie. Bezpośrednio znaczy w ramach referendum ludowego na wszystkich trzech szczeblach państwowych: gminnym, kantonalnym i federalnym.
Subsydiarność natomiast to nic innego jak zasada pomocniczości, mówiąca o tym, że każdy szczebel władzy powinien realizować tylko te zadania, które nie mogą być skutecznie zrealizowane przez szczebel niższy lub przez same jednostki działające w ramach społeczeństwa. A więc tyle państwa, na ile to konieczne, i tyle społeczeństwa, na ile to możliwe. Już na poziomie gminnym zauważmy, zauważamy diametralne różnice w sposobie podejmowania wiążących decyzji w Polsce i w Szwajcarii. Do zadań szwajcarskiej gminy należą między innymi wybór władz, zarządzanie majątkiem poprzez zawieranie umów, finanse publiczne, ustalanie i egzekwowanie podatków gminnych, przyznawanie obywatelstwa, szkolnictwo publiczne, łącznie z wybieraniem władz szkolnych i nauczycieli, ochrona zdrowia i opieka społeczna, zapewnienie powszechnie dostępnej opieki lekarskiej, zapewnienie utrzymania spokoju i porządku publicznego. To obywatele decydują w tych i w wielu innych sprawach. Dawniej w Szwajcarii decyzje podejmowane były na placu gminnym, gdzie dochodziło do głosowania przez podniesienie ręki, a więc na zasadzie za albo przeciw. Obecnie odbywają się zebrania gminne, gdzie zapadają wszelkie ważne dla gminy decyzje, ale nadal z bezpośrednim udziałem wszystkich obywateli. Przejrzystość i jawność są w tym kraju na porządku dziennym. Również przedstawiciele gminy, czyli radni, wybierani są na zebraniach gminnych. Nie ma przekupstwa ani manipulacji, bo nie ma na to miejsca. Suwerenem jest społeczeństwo gminne, które wie, co jest dobre, a co złe dla gminy. Jeśli komuś jednak nie podoba się jakaś decyzja, zawsze może zażądać w urzędzie gminy wglądu do dokumentacji na temat danego projektu bądź danych podatkowych. Urzędnicy gminy pełnią rolę tak zwanego trzeciego sektora, a więc rolę usługową. Służą społeczeństwu. W Polsce podobny styl zarządzania jest, nie, jest możliwy. Należałoby go jednak ukonstytuować, czyli dokonać odpowiedniej rewizji w konstytucji, która jest przecież podstawą funkcjonowania społeczeństwa polskiego. Początek jest już zrobiony. W Konstytucji Rzeczpospolitej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku istnieje konkretny zapis o sterowaniu państwem polskim bezpośrednio, a więc oddolnie. Mam tu na myśli artykuł czwarty Polskiej Ustawy Zasadniczej, który jasno określa, że władzę zwierzchnią w Polsce jest naród, który sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio.
Bezpośrednio, czyli oddolnie, przy aktywnym udziale obywateli. Skoro demokracja oddolna funkcjonuje w liczącej dobrych kilka milionów mieszkańców Szwajcarii, to powinna również funkcjonować z powodzeniem w polskich gminach liczących kilka lub kilkanaście tysięcy mieszkańców. Jednak by była jakakolwiek szansa na wdrożenie takiego pomysłu, potrzeba zaangażowania możliwie szerokiej grupy obywateli, którzy nie zapominają o tym, że są, suweren, są suwerenem polskiego państwa. Na razie mamy nadzieję, że Polacy zawsze mają nadzieję. Bo nadzieją jest matką czegoś tam, już zapomniałem. Tym razem nadzieją jest nowa konstytucja. Tymczasem jest jak jest. W Polsce istnieje społeczeństwo i tak zwana władza, czyli subkultura żyjąca na koszt społeczeństwa, które płaci przecież podatki. Państwo rozwija się równolegle na zasadzie wyjście sobie, a my sobie. Referendum w nowej konstytucji. Prezydent Andrzej Duda ogłosił trzeciego maja dwa tysiące osiemnastego roku propozycję piętnastu pytań, które mają pojawić się w referendum dotyczącym zmiany Konstytucji Rzeczpospolitej. Jedno z pytań dotyczyło wprowadzenia do Konstytucji obowiązku przeprowadzenia referendum ogólnokrajowego w sprawach ważnych dla Polski. Pytanie dotyczące wprowadzenia referendum zostało sformułowane następująco. Czy jest pan, pani za wprowadzeniem do Konstytucji obowiązku przeprowadzenia referendum ogólnokrajowego w sprawach o istotnym znaczeniu dla państwa i narodu, jeśli z takim żądaniem wystąpi co najmniej milion obywateli? Brakuje mi w tym pytaniu konkretów, pomijając fakt, że pytanie jest źle sformułowane. Po pierwsze, nie ma tu mowy o inicjatywie obywatelskiej, która powinna poprzedzić takie referendum. Ktoś przecież musi zainicjować ogólnokrajowe referendum i zająć się zbieraniem podpisów. Po drugie, zebranie miliona podpisów to stanowczo za dużo. Należy tę liczbę porównać z inicjatywą ludową Szwajcarii, gdzie konieczne jest zebranie stu tysięcy podpisów, aby doprowadzić do referendum. Dokonując takiego rachunkowego porównania i biorąc przy tym pod uwagę liczbę ludności w Polsce i w Szwajcarii, wymaganą liczbą podpisów w naszym kraju powinna wynosić pięćset tysięcy.
Po trzecie, co to znaczy, że sprawa ma mieć istotne znaczenie dla państwa i narodu? Kto będzie definiował, czy sprawa jest istotna, czy nie jest istotna? Jeśli zostanie zebrana odpowiednia ilość podpisów, to już sam ten fakt świadczy za siebie, że sprawa musi być istotna. W przeciwnym razie niemożliwe byłoby zwerbowanie przychylności obywateli dla danej sprawy. Po czwarte, w powyższym pytaniu nie ma ani słowa o tak zwanym progu procentowym. Jeśli władze ponownie zabezpieczą się pięćdziesięcioprocentową frekwencją, to trzeba będzie się tylko modlić, aby liczba obywateli biorących udział w referendum osiągnęła ten próg. Inaczej cały wysiłek zbierania podpisów i debata przedreferendalna pójdzie na marne. Po piąte, brakuje mi słowa wiążące. Czy referendum będzie wiążące prawnie, czy znowu parlament będzie podejmował ostateczną decyzję, a referendum traktowane będzie na zasadzie sondażu opinii publicznej? To są istotne pytania, które trzeba już teraz postawić. Demokracja to nie zabawa w kotka i myszkę, tylko współodpowiedzialność za losy państwa i narodu. Jeśli chcemy wprowadzić elementy demokracji oddolnej na wzór szwajcarski, innego przykładu nie ma na świecie, to musimy się poważnie zastanowić nad sformułowaniem pytań, bo ich konsekwencje będziemy ponosić aż do wprowadzenia następnej ustawy zasadniczej. Aktualna konstytucja była dobra dwadzieścia lat temu, ale czasy się zmieniły. Społeczeństwo zmieniło się także. Z zaszczutego ludu akceptującego odgórne polecenia władzy w obywateli pragnących współuczestniczyć w procesie decyzyjnym państwa i ponoszących za to współodpowiedzialność.